Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Trochę chyba pompy buczą, co? To wyłączę pompę napowietrzającą i już do Was wracam. Dobra, zrobiło się dużo, dużo ciszej. W ogóle muszę pomyśleć coś z tą pompą, bo mnie irytuje. Albo uzbierać kasę i kupić po prostu cichą pompę, bo szlag mnie trafi z tą pompą. Jak była na strychu, było dobrze, a teraz jak jest tutaj w pomieszczeniu, to troszeczkę jest za głośno. Dobra, słuchajcie, przyszła paczucha, zrobimy sobie unboxing. Ostatnio nie było unboxingów, nie było rzeczy nowych jakichś pokazywanych. Oprócz tego może pokarmu Chris und Oli, ale to nic specjalnego, jak już mogliście zauważyć na moim filmiku. Przyszła, słuchajcie, do mnie paczka. Przyszła ona paczka, kiedy byłem na urlopie w Hiszpanii, ale wróciłem, sobie ją otworzymy. Paczka z polskiego sklepu. Czekajcie. O. Dobra. Dobra, zrobimy sobie szybciutki, szybciutki unboxing. Zobaczmy, co my tu mamy. Pierwszy raz, słuchajcie, dostałem gazetkę. Rynek zoologiczny. Luty, marzec 2021. Zobaczcie, taka gazetka w środku jest. Luty, marzec 2022, przepraszam, nie 21. Luty, marzec 22. Dobra, i mamy, słuchajcie, to. To miały być nowe pokarmy dla krewetek. Tego jeszcze zapewne nie widzieliście. Będę może pierwszą osobą, która to Wam pokaże. Paczuszka, słuchajcie, przyszła od firmy Tanmal. Mam tutaj, słuchajcie, trzy pokarmy. Ten pokarm raczej jest mi znany, widziałem go wcześniej gdzieś na półkach sklepowych. Coś takiego. HS Aqua, Shrimp Granules. To mi gdzieś tam się obiło na półkach sklepowych, że widziałem, ale te, słuchajcie, produkty dwa to jest, słuchajcie, coś nowego. Pierwszy się nazywa Crusta. Pierwszy pokarm, słuchajcie, się nazywa Crusta Plus. Crusta Plus i to jest Insekten Chips. Insekten Chips. Nie mam, słuchajcie, opisu po polsku tutaj, ale co tu możemy się dowiedzieć? Ciężko powiedzieć, zaraz, słuchajcie, sobie przetłumaczymy to jakoś, zobaczymy, wrzucimy słownik i postaramy się odgadnąć, co to jest. A drugim pokarmem jest Crusta Grow. Crusta Grow, też takie opakowanie. Crusta Grow.
I to jest firma Stream Biz. Stream Biz, tak to się nazywa. Otworzymy, słuchajcie, sobie zaraz te pokarmy. Zobaczymy sobie je z bliska. I to są, słuchajcie, właśnie jedna z tych nowości, która do mnie przyszła. Już Wam pokazuję bliżej, jak to wygląda. Sobie możemy to w jakiś sposób przetłumaczyć też. Będziemy może mądrzejsi. Dobra, weźmiemy sobie pierwszy ten pokarm, Crusta Grow. I zobaczmy, co my tu mamy. Crusta Grow, pasza wzrostowa. Musicie też mieć na uwadze, że może nie do końca super tłumaczy ten translator, ale będziemy troszeczkę więcej wiedzieć. Kompletny pokarm dla krewetek. Skład: białko owadzie. Ło, zniknęło, poczekajcie. Ryż, groch, soja, szpinak, jarmuż, ciecierzyca, olej z łososia, moringa, marchew, olej ziołowy, prebiotyki. Dobra, to mamy, słuchajcie, to. Dodatki: witamina A, witamina E, pierwiastki śladowe, przeciwutleniacze. To jest, słuchajcie, to. I to się nazywa Crusta <laughs> Grow. Żywność wzrostu. Tak, to mamy. Żywność wzrostu. Fajny, podoba mi się to, że jest tutaj białko owadów. To jest fajne. Dobra, a zobaczmy drugi pokarm. Drugi pokarm jest Crusta Plus i to są chipsy w kształcie chipsów. I to, słuchajcie, też sobie spróbujmy przetłumaczyć. Chipsy owadów. Karma pełnoporcjowa dla krewetek, chipsy z owadów, białko owadów, groszek, ciecierzyca, jarmuż, szpinak, oliwa z łososia, moringa, marchew, prebiotyki i tak dalej, i tak dalej. I tutaj, słuchajcie, poczekajmy, sprawdźmy, czym się to różni. Oczywiście to jest inna forma, bo to jest w formie chipsów, a tamto jest w formie proszku. Czyli tamto będzie fajne dla maluchów, ale tu mamy białko surowe 32%, tłuszcz 6,2%. A tutaj mamy białko surowe 43%. Tłuszcz 5,8%, czyli tutaj mamy białka troszkę, troszkę więcej. Tak się, słuchajcie, prezentują te dwa opakowania tych dwóch produktów. To jest, jak widać, w formie proszku. Zaraz sobie to możemy od razu otworzyć. Zobaczyć, jak to wygląda.
Napiszcie koniecznie w komentarzu, czy słyszeliście wcześniej o tym produkcie, o tym pokarmie. Jestem bardzo ciekaw. Ok, zobaczcie. To jest w formie takiego proszku. Oczywiście bym musiał powąchać. Pachnie mocno ziołowo. Mocno, mocno ziołowo. Wsypiemy sobie zaraz to do krewet. Zobaczymy, jak krewety na to zareagują. A otwórzmy sobie drugi produkt. Crusta Plus. Chipsy. Insekten chips. Dobra. To jest, zobaczcie, w formie takich granulek. Mam nadzieję, że dobrze to widać. W formie granulek. Kolor bardzo podobny, nie? Ok, tak się to prezentuje. Powąchajmy, powąchajmy. Pachnie identycznie jak ta wersja sproszkowana, nie? Jak ta wersja sproszkowana, czyli wydaje mi się, że to jest pewnie podobny pokarm, tylko że jeden jest w formie granulatu, drugi mamy w formie proszku. Ok, i mamy jeszcze Shrimps Granules HS Aqua. To sobie, słuchajcie, też otwórzmy. Zobaczmy, jak to wygląda. Ok, tu mamy dwukolorowe, bardzo drobne granulki. Taki oto pokarm. Dobra, zobaczmy, co krewety na to. Tą, słuchajcie, wersję sproszkowaną będę podawał do zbiornika, gdzie mamy młode krewetki. Nie? Fajny pokarm dla maluchów, więc będę go podawał. Akurat tu mam taki fajny zbiorniczek, gdzie tych maluszków śmiga sporo, więc tutaj sobie to wrzucimy. Dobra, zobaczmy. Pokarm, słuchajcie, szybko opadł na dno. Krewety pewnie powoli będą sobie go konsumować. Ciężko powiedzieć, wiecie. Na tą chwilę, słuchajcie, ciężko coś więcej powiedzieć. To byśmy musieli zrobić testy dokładne, jak krewetki będą rosły, jak szybko będą rosły, jaka by była przeżywalność tych krewetek w zbiorniku i tak dalej, i tak dalej, nie? Tutaj widać, że ten proszek powolutku się rozchodzi po zbiorniku i zapewne krewetki, które tutaj sobie wszędzie, słuchajcie, zobaczcie, młode śmigają po całym tym podłożu, zapewne się tym pokarmem zainteresują, ale mówię, więcej informacji będę mógł Wam przedstawić za jakiś czas, jak sobie będę karmił tym pokarmem. Zobaczymy, jak to będzie. No jak widzicie na załączonym obrazku, krewetki sobie ten proszek, ten pyłek łapią i konsumują. To jest dobre dla krewetek. Jak macie dużo, dużo młodziutkich, małych krewetek, to jak najbardziej karmienie pokarmem w postaci takiego właśnie proszku drobnego to jest coś naprawdę fajnego, bo wtedy krewetki mogą spokojnie, spokojnie jeść, nie muszą wychodzić i walczyć o pokarm z dorosłymi krewetkami. Tylko taki pokarm do nich gdzieś tam doleci, doleci do nich do mchu, tam gdzie krewety sobie przesiadują, nie? Także to jest spoko opcja i warto, jeżeli karmicie krewetki, warto mieć w swoim jakby portfolio wszystkich pokarmów także chociaż jeden drobny pokarm dla najmłodszych krewetek. No dobra, a teraz sprawdzimy sobie ten, słuchajcie, pokarm. Insekten Chips. Ciekawe, powiem Wam, że mocno siedzę w produktach dla krewetek i pierwszy raz słyszę o takiej firmie, także tutaj by było, no gdzieś przegapiłem ten moment, kiedy to się pojawiło na rynku. O, fajnie, fajnie. Dobra, otwórzmy i nakarmy i sprawdźmy, jak to opada, w ogóle jak się zachowuje w wodzie, bo to możemy sobie sprawdzić. A mówię, reakcja krewetek na dany pokarm to czasami jest większa, czasami jest mniejsza, ale efekty, jak dany pokarm się spisuje, będziemy mogli ocenić za jakiś czas, nie? No, taki kolor tego pokarmu. Pachnie, mówię Wam, identycznie jak ten drobniejszy pokarm. Dobra, weźmiemy sobie parę granulek i zobaczymy. O, szybko bardzo, szybko bardzo opada, to fajnie. A zobaczymy, co krewety na to. Szczerze powiedziawszy, patrząc właśnie, jak się dzieje z takiego rodzaju pokarmami, że często jest tak, że jedna krewetka chwyci i ucieknie, nie? Często jest tak, że jedna kreweta przyleci i ucieknie. Wolę osobiście ciutkę większe pokarmy, bo zobaczcie, co się dzieje, nie? Jedna fig zwiała, druga zwiała, trzecia zwiała, teraz czwarta też weźmie, też spierdzieli, o oczywiście. I teraz wszystkie muszą ją gonić, nie? Teraz wszystkie muszą ją gonić. O, i już pokarmu, który tutaj wyrzuciłem, już niestety nie ma.
Więc ja jestem zwolennikiem ciutkę większych pokarmów, takich, żeby krewetki jednak nie mogły sobie w łatwy sposób poradzić i go zabrać, nie? No teraz pewnie wiecie, no tam ta krewetka się naje, ten pokarm pewnie gdzieś tam później zostawią i on będzie sobie gdzieś tam leżał i tak i tak zostanie zjedzony przez krewetki, nie? Ale my hodowcy, my pasjonaci, my miłośnicy krewetek, wrzucając pokarm dla krewetek w jednym miejscu, w danym miejscu, chcielibyśmy, żeby ten pokarm tutaj był, żebyśmy mogli sobie poobserwować, nie? A tak zobaczcie, krewetki obejdą się smakiem, ale zobaczcie, jakie jest duże zainteresowanie. Więc ja nie będę takim dziadem i im, słuchajcie, jeszcze tutaj parę tych granulek wrzucę, ale już o kolejne też się bawią w złodziejaszków i porywają. O, widzicie? I już kolejne są porwane. Pokarm widać, że wzbudza mega, mega duże zainteresowanie krewetek. To mnie bardzo cieszy. Tak jak ten pokarm drobniejszy nie było tak widać, bo wiadomo, to jest drobniutki pokarm, on tam się rozpyli po całym akwarium i tyle go było widać. Tak, ten w granulacie, zobaczcie, że tutaj się robi kombo, nie? Robi się kombo, krewety szukają w miejscu, gdzie ten pokarm spadł, też krewetki szukają pokarmu, także no spoko, spoko. Tylko mówię, jest on na tyle drobny, na tyle lekki, że krewetki go biorą i uciekają. Więc patrząc na to, jak na tamten pokarm krewety reagowały i jak go zabierały, to ten, słuchajcie, jest dużo, dużo drobniejszy, więc tego to na pewno chwila, moment i też nie będziemy widzieć. No ale żeby tutaj nie zostawiać tych krewetek, które szukają, zobaczcie, one szukają w tym miejscu, gdzie tamten pokarm spadł, nie? One są głodne, chciałyby zjeść, ale tutaj nic nie ma, bo wszystko zostało zabrane. Więc ja, żeby nie być takim, dorzucę im trochę tego drugiego pokarmu. Niech on sobie tutaj spadnie i niech inne krewetki mają też co jeść, nie? I pewnie będzie taka sama sytuacja, o, każda sobie weźmie po jednym ziarenku i jak zobaczcie, gdzieś tam na promocji w Tesco szybko jest wyszarpywany dany kawałek i krewetki uciekają w siną dal. O, nawet te maluchy, zobaczcie. Ledwo dźwignie, ledwo dźwignie, ale już ucieka, nie? <laughs> Mamo, mamo, zdobyłem jedzenie, wow. No, masakra. No, także moi drodzy, widzieliście, jak to wygląda. Ja tu się jeszcze przyglądam tym krewetom. Ten drugi pokarm dwukolorowy, ten czerwono-zielony, troszeczkę słabiej podchodzi, nie? Jak na tamten się mega rzuciły krewety i nie ma śladu po prostu, nie? Każda sobie wzięła, mówię o tym pokarmie, te insekty, nie? Białko owadów. To powiem wam, że krewety się rzuciły naprawdę mega. Jestem bardzo, bardzo zadowolony z tego. Mimo że moje krewetki są stale najedzone, to tamten efekt super, nie? Każda wzięła pyk, pyk i nie ma. Tutaj ten dwukolorowy jest też zjadany. Zobaczcie, każda tutaj kreweta sobie Tutaj zobaczcie, krewetki sobie wzięły, stoją w miejscu i tam sobie go skubią, ale część tego pokarmu też leży, mimo że dużo, dużo krewet tutaj jest jakby no niezainteresowanych, nie, tym pokarmem, ale ten z insektów petarda. Naprawdę jestem zadowolony, będę karmił często, może nie super często, bo też nie lubię za dużo białka krewetkom dawać, często w dużych ilościach, ale będę regularnie, regularnie karmił. Także ten pokarm insekten chips i tak samo w pyłku też z insektów białko, no to będzie fajne. Także propsuję, polecam, będę testował. Nie mówię wam teraz, że lećcie do sklepu i kupujcie i tak dalej, i tak dalej, ale kto chce, kupcie sobie na testy, bo może warto się pochylić nad tym pokarmem. Fajny, fajny pokarm. Kiedyś taki pokarm azjatycki miałem z insektów. Bardzo sobie chwaliłem. Bardzo sobie chwaliłem. On tam chyba był z mrówek czy z czegoś, nie pamiętam dokładnie, z czego to było, ale pokarm był też petarda. Tak samo ten, białko z insektów, z owadów, super. No, bardzo mi się to podoba. Będę testował. Za jakiś czas dam wam znać, czy dalej jest takie duże zainteresowanie krewetek tym pokarmem po jakimś czasie, nie? Zobaczymy, będziemy testować. Także to by było na tyle. Dziękuję firmie Tanmal za podesłanie tych pokarmów. Kupujcie, testujcie, możecie się złożyć w kilka osób, sobie to przetestować, fajnie będzie. Mówię, Crusta Grow i Crusta Plus Insekten Chips robi wrażenie. Trzymajcie się, na razie, cześć, cześć.